Witajcie na moim kanale. Dawno mnie nie było. Ja dostałam dzisiaj paczkę, co prawda jest dzisiaj niedziela, ale u mnie w piątek miała być paczka. Okazało się, że paczkomat jest zepsuty. Czekałam wczoraj na jakąś wiadomość, dopiero dostałam ją dzisiaj rano, no i jeszcze z takim pismem, że do dzisiaj tylko mogę odebrać, więc z samego rana pojechałam, odebrałam te wszystkie rzeczy i mówię, nagram dla Was filmik, bo już koleżanki dzwoniły, że chcą sobie odebrać różne produkty, a właśnie moje zamówienie to było skorzystanie właśnie z tych promocji, o których Wam mówiłam. Bardzo fajne promocje są w tej chwili w Avon dla konsultantów, bardzo dobre ceny, także grzech byłoby nie skorzystać z nich. Zachęciłam też moje oczywiście koleżanki i tak właśnie powstało zamówienie. Pierwszą właśnie rzeczą jest woda Perceive Silk. Jest to właśnie zapach otulający, w nich jest mandarynka, jaśmin i piżmo. Ja zamówiłam trzy takie wody zafoliowane, więc nie będę ich otwierać, bo niestety nie są dla mnie. Koleżanka się moja skusiła i zrobiła od razu hurt, no bo dałam jej dobrą cenę. Następnym zapachem, która też ona właśnie <laughs> zamówiła, ale to dla swoich chyba chłopaków, dla swoich męża, syna, jest to Wild Country, ta niebieskie, trochę takie delikatniejsze, w niej jest lawenda, krzew indygo i akord zapachu ziemi po deszczu. Proszę bardzo, bardzo fajny zapach. Zaraz Wam pokażę, pokażę jak otworzę. A, pokażę Wam. Ona nie jest zafoliowana, więc Wam pokażę. Jest to taka butelka typowa do Wild Country. Ona jest fajna, taka w kształcie butelki whisky, także jak wchodzimy do łazienki, na pewno od razu wiemy, do kogo należy ten zapach, od razu się kojarzy z mężczyzną, tak? Także w tym zamówieniu tych wód mam dwie. Mam tu jeszcze, jeśli chodzi o wody, mam Maximę, też dla pana. To akurat moja sąsiadka. I w niej jest nuta żywicy, drzewa żelaznego i mandarynki. Też tej właśnie fajnej promocji takiej wiosennej. Co tu jeszcze? A, zamówiłam, ale to już dla siebie, takie duże płyny do kąpieli. Bardzo fajne, jest ich trzy. I jest to tak, to jest róża i ciepły bursztyn. Ten zapach to jest Litrowe opakowania, ładne zapachy. Ja Wam mówiłam, że bardzo lubię te w ogóle różne odsłony tych żeli, płynów do kąpieli. Ja te płyny do kąpieli ostatnio wlewam do, jako mydła, do, do mycia rąk. O, moja ulubiona mandarynka oczywiście i mandarynka i imbir i trzeci zapach. I trzeci zapach to jest ten litrowy i to jest kwiat peonii. Zaraz sprawdzimy, wszystkie są ładne. Mhm. Ja Wam powiem w ogóle wszystkie zapachy ładne. Nie wiem, dlaczego one jakieś takie są mokre. Z tej paczki wyjęłam. Nie wiem, co tam się działo, że one... Chyba że dlatego, że trzy dni. A, bo ja rano odbierałam, a być mogła być rosa jeszcze. No może coś w tym stylu, bo rzeczywiście te butelki są całe mokre. E, jeszcze, a tutaj jeszcze e, zamówiłam, ale to sobie, preparat do demakijażu oczu z odżywką, też w takiej właśnie cenie tej promocyjnej. E, tak, a i jeszcze zdążyłam zamówić, jeszcze załapać się na tą promocję, taką była do, chyba do dwudziestego pierwszego kwietnia. Ktoś zamówił duże zamówienie, mógł sobie wybrać różne, chyba cztery produkty były do wyboru za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No ja sobie wybrałam ten Messimer Black. Także skorzystałam właśnie z tej promocji. I co my tu mamy? A, no to dla mojej koleżanki z pracy mamy Planet Spa. Mamy nawilżające masło do ciała ze śródziemnomorską oliwą z oliwek. Bardzo nawilżający balsam. O, nie będę otwierała, ale o tak Wam pokażę. Ja bardzo y, lubię te słoiczki. Są przepiękne te słoiczki. Naprawdę można je było wykorzystać później do czegoś, tak umyć, też zdezynfekować, wyparzyć i mogą potem nawet posłużyć czy na jakieś drobiazgi, gumki, spinki, czy w kuchni. Prawdopodobnie nic się nie stanie, bo to już szkło, także da się wyparzyć. Coś takiego. I jeszcze powiem Wam tak, uczestniczyłam w szkoleniu i jeszcze załapałam się, co prawda to było dawno, ale tak sobie pomyślałam, ciekawe, czy mi się uda jeszcze z tych kodów coś zamówić i okazało, że się udało. Było to szkolenie y, makijażowe i właśnie za te rzeczy, za te rzeczy chyba zapłaciłam pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, nie, skłamałam, chyba czterdzieści złotych za te wszystkie rzeczy, coś takiego.
bo to była taka promocja i w tym po prostu za szkolenia, za uczestniczenie w szkoleniu makijażowym dostaje się kody i z tych kodów można sobie po prostu skorzystać. Różne są zestawy do wyboru, można to sobie skorzystać, zamówić i ja właśnie z tego jeszcze tak spróbowałam i się okazało, że dało się jeszcze skorzystać. I był to tak, ten tusz Geniusz taki w tym zestawie makijażowym. Jak zwykle z tym otwieraniem. Na chwileczkę wyłączyłam, bo poleciałam po coś, co mi pomoże otworzyć to. Tutaj mamy kredkę do oczu Cosmic Brow. O, proszę bardzo. Ładna kredka, ładnie się maluje, leciutko. Nie trzeba naciskać. Co tu jeszcze było? Był jeszcze chyba do brwi taka kredka, ale znowu, o, już jest. Taka kredka do brwi. O, z takim, tak. Ona jest taka brązowa. Nie wiem, czy to widać. Z taką szczoteczką fajną, którą można najpierw sobie te brwi wyregulować, wyczesać, ładnie ułożyć. A nie, tu się już nic nie otwiera. Także coś takiego. I co tu jeszcze mamy? Co tu jeszcze dostałam? Dostałam z Power Stay kredkę. Kredka taka jest chyba do oczu, jako cień do oczu. Mhm. Czy do robienia kresek. Wiemy o tym, że te kosmetyki Power Stay są bardzo trwałe. Tak, tu jest taka ciemna, brązowa kreska. Można to użyć jako tak cienia. Też fajnie się maluje, delikatnie, praktycznie nie męczy się ciała, skóry, prawda, oczu. Wiadomo, że oczy mamy bardzo delikatne, więc tak leciutko, tylko pociągnięcie i zobaczcie, jakie ładne te kreski. Także dość trwałe. No ja jestem zadowolona, fajne rzeczy. Bo tak to jest na początku. Widzi, ja to się zawsze oczywiście oczami sugeruję, więc zobaczyłam obrazek, zobaczyłam, że za taką niską cenę mam tyle różnych rzeczy i na pewno się przydadzą. I tu jest jeszcze do tego dostałam, prawda, golden, czyli taki bronzer. Idzie lato, więc na pewno skorzystam z tego. O, Proszę, o, taki kolor. To jest ten kolor Golden Bronze. Z tej serii chyba takiej ziemi. I zaraz zobaczymy. O, nie jest taki bardzo ciemny. Bym powiedziała taki naturalny. Tak, zwłaszcza że do opalonej cery prawie, że praktycznie ja mam taką cerę nie za jasną i praktycznie ten kolor praktycznie mi się stopił z... Oczywiście to są ręce, tak? Ale mi się zdaje, że właśnie po opaleniu na pewno i na twarzy się sprawdzi. I jeszcze do tego można było z Power Stay zamówić sobie podkład. Ja tutaj podkład zamówiłam sobie Ivory. Szczerze mówiąc, wiecie co, nie będę go otwierać, dlatego że jeszcze mam chyba ze dwa, trzy podkłady do wypróbowania, a że jeszcze nie miałam tego, więc mówię, a skorzystam sobie, bo też można było dodatkowo do tego domówić sobie dodatkowo ten właśnie podkład Power Stay. Ja z tego skorzystałam i przy okazji, jak tam mi się to pokończy, zacznę to próbować, to Wam opowiem o tym, jak mi się to sprawdziło. Prawdopodobnie bardzo dobrze się sprawdza, bardzo to jest trwały podkład. Nie marze się tak, nie wyciera się ubrania, nie zostawia śladów. Dość trwały, taki całodzienny, nawet pisze dwadzieścia cztery godziny. Także na razie, tak jak Wam mówię, nie będę otwierała, bo potem po otwarciu zazwyczaj te kosmetyki mają dwadzieścia, no niby dwadzieścia cztery miesiące po otwarciu, ale na razie wstawię. Tak, ja mam jeszcze chyba, może nie z tego Power Stay, ale chyba z innych jeszcze jakieś tam zapasy, więc na razie muszę, yy, tak, bo ja tak zawsze patrzę na datę ważności i po prostu yy, wykorzystuję ze względu z datą ważności, tak, te podkłady, żeby później mi się one nie leżały, nie przestarzały. Także to jest takie moje zamówienie. A i jeszcze dostałam przy okazji próbki, yy, właśnie ja Wam pokazywałam w wcześniejszych filmikach z tego Eve Priv, yy, tej nowej wody, która wejdzie w maju. Bardzo ładnej zresztą. Ona tam ma w swoich yy, zapachach czerwone jabłko, płatki jaśminu i akord białego piżma w przepięknej butelce. Tak, i tu mam tych próbek chyba trzy i dostałam jeszcze, o właśnie, taką próbkę z witaminą C, z tym faktorem pięćdziesiąt. Bardzo fajny krem się zapowiada. On jest dość duży, bo chyba w ogóle to jest pięćdziesiąt mililitrów.
Tak, pięćdziesiąt mililitrów, czyli mi się zdaje, że dość duży. Za taką cenę w tej chwili jest w dobrej cenie, także bardzo fajny. Potem pewnie ta cena może ulec zmianie, ale na razie jest po trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Ja ten krem gdzieś mam. Na razie go tam testuję i zobaczymy, jak on się w ogóle sprawdzi. Także dostałam właśnie taką próbkę dla klientów. Tak, na pewno komuś tam wrzucę, żeby sobie sprawdził. Także to jest takie moje być może szybkie ogarnięcie tematu, czyli mojego zamówienia. No dlatego, że tu już właśnie, tak jak Wam mówię, miałam już telefon od koleżanki, żeby chciała sobie zabrać. Ona dzisiaj jeszcze chyba gdzieś idzie na imprezę, więc pewnie kupiła te wody, pewnie Silk, bo ona tak się zdziwiłam, że aż trzy wzięła. Perceive Silk. Może gdzieś na imieniny, przy okazji będzie miała prezent. Zwłaszcza, że to jest okres poświąteczny, także karnawałowy, możemy się bawić, szaleć, chodzić na różne imprezy. No i u nas, powiem Wam, fajna pogoda się zaczyna. Nie wiem, jak to długo będzie. Na razie jest fajnie, słoneczko wyszło, może nie jest za gorąco, ale wiecie, co, co robi słońce, prawda? Człowiek, ludziom się od razu chce żyć, pracować, działać. Także na pewno jest super, coraz fajniej. Ja to lubię, jak jest słoneczko, słoneczne dni. Od razu się chce żyć, pracować, używać kosmetyków, bo tak jak jest pochmurno, to człowiekowi nawet się, jak w te święta, prawda? U nas to praktycznie wszyscy siedzieli za stołem, bo było tak pochmurnie, zimno i, i troszeczkę deszcz padał, że nikomu się nie chciało w ogóle wyjść na dwór. Pewnie jakby ten święta się prze, przeniosły za tydzień, pewnie by było inaczej. No a teraz już do zobaczenia. Nie wiem, czy jeszcze coś będę zamawiała, to zależy od moich właśnie klientów, moich znajomych, koleżanek, rodziny. Oczywiście i od promocji, których Avon tak nas skusi tutaj promocjami, tak jak w tym momencie. Tak się wy... A właśnie, zastanawiam się jeszcze, czy nie zamówić sobie więcej tych płynów, bo cena jest rzeczywiście, bo ona też wchodzi właśnie w, ten, w tą promocję, właśnie chyba te trzy płyny do kąpieli. Także powiem Wam, może się skuszę, bo ja je tak nawet kiedyś tutaj miałam taką sytuację, że chyba zabrakło mi płynu do prania i powiem Wam, jakieś tam miałam taką lekką przepierkę, jak to się mówi, w, miser, w misce, w misce. No i mówię, no doleję, no co tam. No i szczerze mówiąc, sprawdziło się, tak? Nie były to rzeczy bardzo, bardzo brudne, tak? To chodziło bardziej o odświeżenie takie, tak? Z takiego codziennego chodzenia, więc nawet się do tego sprawdziło, także fajne. Cieszę się, płyny są super.
Przepierkę zrobiłam, także jeszcze jedna rzecz, do której można używać nasze płyny do kąpieli. Także teraz już Was żegnam, bo już tutaj o, słyszę, że chyba ktoś tu się dobija. Będę musiała szybko tutaj pooddawać te produkty, więc hej, do zobaczenia, do następnego. No właśnie, nie wiem, chyba do następnego jeszcze paczki, chyba coś jeszcze będzie. No to hej, na razie.